Znowu wysadzili mi do bim bom, a ten dom budowałem miesiącami.
Dzili mi dom, bim bom. Miesiącami, ami, ami.
Ami, ami. Koksowina, koksowina. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie po tytule, będziemy iść i szukać w sumie epickiego skarbu, ale najpierw będziemy musieli w sumie znaleźć ten statek. I w dzisiejszym odcinku witamy się z moim oczywiście kochanym pieskiem i z Mają. <laughs>
<laughs> Cześć.
I ja ostatnio, ja mam instynkt, nie Maja, bo Maja generalnie mówi, że ma niby jakiś instynkt, co nie, zostaw pieska! Zostaw go! Zostaw pieska! Że Maja niby ma jakiś instynkt, a tak naprawdę to jest mój instynkt, tylko ja pierw ziemniaczki zbiorę, bo ja jedzenia nie mam w sumie troszeczkę.
Bo ma.
I Maja mówi, że nie...
Ja muszę, chodź, ho, ho, chodź.
Gdzie?
Idziemy do kowadła, bo ja muszę skończyć dzieło moje, mój super łuk.
Ale jakie dzieło?
Ho, mój super łuk skończymy. To jest ostateczny moment.
Jak to? Ale... A dasz mi strzelić tym łukiem? A w ciebie co? W ciebie?
Nie wiem.
<laughs> Dasz mi...
Nie, no to ja w ciebie, w ciebie.
Nie, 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 proszę, zostaw, zostaw.
<laughs> Ręce do góry.
Nie, nie. Ręce do góry.
<laughs>
Do góry.
Dobra.
Ej, daj strzelić mi, daj mi strzelić.
Ale nie we mnie.
No daj, daj.
Nie we mnie, nie we mnie.
Daj.
Nie we mnie.
No ale, no to nie będzie w ciebie.
Ale powiedz, że nie we mnie.
No nie w ciebie, na paluszka.
Dobra. <laughs>
Pa, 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 pa co robię, pa, pa, pa co robię, pa co robię, patrz, patrz.
Znowu do zwierząt?
Tak, do owcy mam cela. Jednak nie. Teraz trafię.
<laughs> Jesteś ślepy.
Teraz trafię. Teraz trafię.
<laughs>
A, ty już trafiła za jakimś milionem razem. Masz tu strzałę.
Nieprawda.
I właśnie mój instynkt. Ja mamy do wyboru dwa miejsca, mamy tamto miejsce i to miejsce, ale to miejsce, jak tam kiedyś płynąłem troszeczkę, tam totalnie nic nie było. Tam było totalnie, tam była potem wyspa dalej, a tam jeszcze w tamtą stronę nie płynąłem, dlatego chciałbym poszukać dzisiaj skarbu. I no trochę mam mało jedzonka, ale mam nadzieję, że wystarczy nam. Masz dużo jedzonka, masz jakieś jedzenie?
Zostajemy poszukiwaczami skarbów.
Poszukiwaczami skarbu, bo... No, o, co to za dźwięk był? Wytyfy. Bo już na odcinku jednym u Mai w sumie już szukaliśmy skarbu, ale ja jeszcze nie szukałem skarbu, więc ja chcę poszukać skarbu. Ale pamiętajcie o tym, żeby zostawić subika i łapeczkę po więcej takich odcinków, bo jest teraz daily, wbijajcie na Discorda, link jest w opisie, na Instagrama i tak dalej. No i już chyba możemy lecieć tam, bo ja nie chcę w tamtą stronę, ja bym poleciał w tamtą stronę, bo ja tam po prostu płynąłem raz, tam była zwykła, nic nie było, totalnie nic nie było. Ale najpierw chyba musimy łódki zrobić, bo chyba nie będziemy tam płynąć bez łódek, tak mi się zdaje.
A. Rób łódkę, rób łódkę.
Ja ci mówię, że tym razem statek znajdziemy szybko, nie jak te ryby i w ogóle.
Jedną łódkę. Rób łódkę.
No już robię łódkę.
Łódkę, łódkę.
A chcesz dębową czy brzozową?
Brzozową.
Brzozową to ci zrobię, ja zrobię sobie dębową, a ty zrobisz sobie, chyba że a w jednej w sumie.
Ale po co nam dwie łódki? Ty kierujesz.
<laughs> No dobrze, będę kierował.
<laughs> Kierujesz.
Ty kierujesz, czekaj, czekaj, bo ja tu...
<laughs>
Poczekaj, poczekaj. I ja bym wypłynął, czekaj, bo to jeszcze przyjść mi z klikiem, okej.
O, konik! Ale kozacki będzie, w ogóle będę musiał też konia.
Ale
Napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym... Okej, żebym konia po prostu znalazł sobie kolejnego, bo Kennedy zginął, no i w sumie, jak możecie widzieć, trochę mam inne ubranie, bo jeszcze niestety nie zmieniłem swojego ubrania, ale niedługo chyba już w następnym odcinku zmienię, bo nie mogę po prostu ciągle, ciągle płakać, ale sobie teraz trochę o tym przypomniałem, ale trzeba być szczęśliwym, energicznym, po prostu trzeba po prostu pamiętać, że go kochaliśmy i że był super jednorożcem, że go kochaliśmy, to jest najważniejsze, pamiętajcie, że kochajcie swoje jednorożce, dopóki je macie.
jednorożec też.
Ale dobra, chodź Maja, chodź.
Creeper ich nie wysadzi 3 razy.
Chodź, chodź Maja, chodź. Chodź za mną, chodź za mną.
Ale ja się boję, że... <laughs> No właśnie, ja to się boję.
Co ty robisz? Co ty zrobiłeś?
<laughs>
Czekaj, weź siadnij, siadnij. Siadnij. Czekaj.
Siądź.
Jesteśmy, bo nie będziemy iść jakby lodem przez morze, bo ja nie chcę być Jezuskiem, tylko...
Super się chodzi lodem przez morze.
Ale, no ta...
Nie wiem, o co ci chodzi.
Ej, tu jest jakiś, czekaj, jest jakiś... Czekaj, już? Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Już?
Poczekaj, zobaczę, czy tu, bo to tato tu zwiedza jakieś to. No nie, pusty jest. Tato, bo tata widziałeś ostatnio, że tata nam dał jakieś mapy skarbów totalnie. Jakieś, bo tata ostatnio...
No, widziałem, widziałem, widziałem.
No bo... Co powiedziałem?
<laughs> Widziałeś.
Przepraszam.
Widziałem.
Bo ja ostatnio właśnie widziałem, <laughs> że tata chodził po jakichś tutaj po wodach, teraz do tajnej bazy nie może iść, to po wodach chodzi, chyba że znowu zrobił sobie podwodną tajną bazę. Gdzie? Co?
Ryby.
Gdzie są ryby? Nie ma tu ryb, gdzie masz ryby? No Maja, jakie rybki? Gdzie to są? Jakie rybki? Nie ma tych ryb.
<laughs> No były tam, takie ładne.
A tam są, ale to są takie brzydkie tylko tu są.
Nie.
No chodźmy, ja idę, chodźmy po skarb, bo no i tak nie mamy wiaderka chyba.
Ale tam było ładne.
A masz wiaderko?
Mam.
No to jak znajdziemy jakieś rybki, to weźmiemy najwyżej. Na razie weźmiemy do akwarium twojego. Bo na razie po prostu nie ma żadnych fajnych rybek. Bo Maja też w ogóle nagrała odcinek, że robi mega big akwarium, epickie akwarium zrobiła w tajnej bazie, znaczy w sumie nie w tajnej bazie, ale w tajnej bazie zrobiła Maja.
Epickie akwarium.
W super tajnej bazie. Pamiętajcie, no dobra, i mam nadzieję, że szybko znajdziemy, bo że to nie będzie jak te twoje rybki.
Super tajny.
Ej, tam są jakieś rybki są, patrz, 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 jakieś czarno-niebieskie, patrz, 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 patrz. Maja, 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 wzruszyłaś się? Maja.
Nie.
Maja, widzisz jakie rybki? Maja.
Nie są wzruszające. <laughs>
Płyniemy dalej. Ja to chciałem tak powiedzieć, tak fajnie, że patrz jakie ryby. A tutaj po lewo, takie pomarańczowo-białe?
O,
Dawaj biec do akwarium, do akwarium, do akwarium. Co się stało? Czemu one spadły tak w dół? Co się stało?
Co się stało?
Co się stało? Chodź tutaj, chodź.
Mam.
Już, chodź, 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 chodź.
Ja bym chciała Kasię znaleźć.
Znajdziemy Kasię. Będziemy na jakimś odcinku u ciebie znajdziemy Kasię. Bo Maja, w ogóle Maja wrzuca co 2 dni odcinki, teraz wrzuciła 3 dni daily, więc zostawcie jej subika i łapeczkę. Dzisiaj jak to wlatuje, to chyba się kończy daily, z tego co wiem. O, ej, statek! Statek kolejny, wytyfy! Czemu ja go nie zauważyłem? Coś tu jest w tym statku? Ej, w jednym jest, w jednym są dwie zupki, jakieś ziemniaczki, a w drugim? Jest mapa skarbów?
Zobacz, zobacz.
Ej, puste jest tu, tata też był! Czemu tata wszędzie chodzi? Czemu chodzi bez nas wszędzie tata?
Nie wiem, tata nie chce z nami nigdzie chodzić chyba.
A tutaj? O nie, bo ja ginę, Maja, Maja! Aaaa!
Nie umieraj!
Czekaj. A no czemu? A w którą stronę? W tamtą stronę płynęliśmy. Musimy, albo zaraz noc się robi szybko, Maja, musimy szybko znaleźć ten skarb. Mam nadzieję, że tata aż tak daleko nie szedł. Ile to jest kratek? Wytyfy, tata, wytyfy, ile tata szedł kratek, żeby tutaj dojść? Co się wydarzyło? Co się stało? Wytyfy.
Nie wiem, co tata robi.
Wytyfy. Ale delfin kozacki. W ogóle, wytyfy, czemu jak ostatnio sobie płynąłem, to było milion statków, a tutaj, ej, ej, widzisz to? Widzisz, co ja widzę? Patrz, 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 kolejny statek. Szybko, bo zaraz się zachodzi słońce.
Pewnie też pusty, bo tata tam był.
A co się stanie z rybami, jak zachodzi słońce? Zamieniałem się coś?
Hibernacja!
Hibernacja? To co to jest? Chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Co ty, wytyfy? Czekaj, trzeba tego śmiecia.
Co?
Czekaj, wytyfy, trzeba tego śmiecia zabić.
A to ten typ.
Co on miał trójząb chyba. A po co ten w końcu ten trójząb jest?
Ej, patrz, bo tu coś jest.
Ej, tu coś jest jeszcze, patrz, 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 patrz. Ale pierw chodźmy do statku, potem tam to zobaczymy, co tam jest. Gdzie ty jesteś?
Mapa do ukrytego skarbu.
No poczekaj na mnie, ja chcę wziąć rzeczy.
<laughs> Ale nie ze statku wzięłam.
Diament! Ja nie mogę, mam diaksa. Czekaj, a tutaj też to, czekaj, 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 bo tu jeszcze jest jakaś skrzynka. Wytyfy, mam zbroję, wytyfy, a coś tu jeszcze jest na tym statku? Poczekaj, poczekaj, bo ja tu zginę.
Trzy skrzynki powinny być chyba.
Trzy skrzynki, a gdzie jest trzecia?
Tak mi się wydaje.
Na razie mam dwie, czekaj, tu jest druga.
A tam na dole, nie wiem.
Chyba że tam na dole. Czekaj, bo ja tu ginę ciągle.
Nie wiem, gdzie byłeś.
Czekaj, bo ja tu mam... Ja mam jakiś kozacki set w ogóle, wytyfy. Patrz, jaki mam O, ginę!
Czemu się świecisz?
Ginę! Bo ja mam jakiś set, jakiś, nie wiem, co to jest, wytyfy, nie wiem. Ej, mam w ogóle jakieś buty, ale one chyba nie działają tak jak twoje, tak mi się zdaje. Więc trochę słabo. Czekaj, zobaczymy czy...
Albo dwie skrzynki?
Czekaj, zobaczymy jeszcze. Mapa skarbów! Kompas?
Dwie?
No, mamy dwie! Ale tylko jedną chyba bierzemy, drugą to bym wziął do tego, bym wziął do... Jak to się nazywa? Do trofeum, do trofeum. A co było w tym drugim? Co było w tym drugim?
Wytyfy, co to za blok?
Tym czymś był węgiel, kamienna siekiera i mapa do ukrytego skarbu.
To czekaj, ja bym wziął tą moją, bym wziął. Poczekaj, gdzie my jesteśmy? To trzeba iść... W którą to stronę trzeba płynąć? Czy jak jedziemy w tą stronę, to trzeba iść w tamtą stronę, tak? Czy jak, czy w tą?
Nie wiem. To tata się znał na mapach.
Czy jak chyba w tą stronę? Ta w tą stronę, poczekaj, chodź, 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 trzeba szybko iść szybko do łódki. Ja nie wiem totalnie jak działają te wszystkie mapy. Ale ja pierwszy raz w ogóle mapami się posługuję w Minecraft, ale moja intuicja zadziałała, moja intuicja.
Nie. Nie ma intuicji.
Już jesteś? Jesteś? Dobra, to chodź. Mam intuicję, mam super intuicję, poczekaj. Nie widzę tego w mojej tym.
Jak staniesz, to będziesz widział.
<gasps> Jaka magia, poczekaj. I to się mi odświeża, czy w złą stronę teraz płyniemy? Teraz chyba w złą stronę, chyba w tamtą trzeba płynąć, tak?
No to ty widzisz mapę.
No poczekaj, no ja muszę tutaj skupić się. Czy też źle płyniemy?
No
Może w tą? O, teraz w górę płyniemy. Ale to chyba w tamtą stronę, czyli w górę powinniśmy płynąć. Czekaj, pierw popłyniemy do góry, pierw popłyniemy... Czekaj, wytyfy, to czyli ten skarb jest obok nas praktycznie. Czy mi się zdaje tylko, poczekaj, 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 musimy tam dokładnie dopłynąć. Wytyfy, to musi być gdzieś obok nas. Czekaj, i teraz gdzie nam odkrywa? O, i odkrywa nam teraz. I teraz jesteśmy tutaj, czyli będzie trzeba jakoś, chyba że tędy dopłynąć, poczekaj. Ta tędy chyba da się też tam dopłynąć, poczekaj, pojedziemy tędy, chyba że tam jest zablokowane. Jest zablokowane czy nie ma? Chyba nie ma.
Ej, mi też się w ogóle odkrywa mapa.
Serio?
No, tylko że nie, teraz nie, to są dwa różne skarby, ale też mi się mapa odkrywa.
Może... A tu nie da się jednak dopłynąć, to trzeba <laughs> jednak trzeba tamtą stroną płynąć, ale to nieważne, liczą się chęci, super chęci. Co? Ale rybki, ale pomarańczowe, tfy, nigdy nie widziałem jeszcze pomarańczowych rybek. Tu jeszcze salamony są, squidy. Czekaj, i teraz to powinno, ta, w tą stronę, teraz dobrze leci, teraz lecę dobrze. Teraz lecę dobrze, wytyfy. Dobra, wytyfy, lecę teraz dobrze, tak mi się zdaje. Teraz tutaj, czekaj, bo tu nie ma nic, czyli będziemy musieli... Czekaj, w tą stronę trzeba? Chyba w tą stronę trzeba, to poczekaj, dawaj w tą stronę pojedziemy. Chodź, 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 chodź. A nie, bo my...
No ja przecież siedzę z tyłu łódki.
<laughs> Nie, bo ja to już, mi to już siada na łeb. Siada na łeb od tych wszystkich rzeczy, zbyt skomplikowane. Co to było? Wytyfy, co to za dźwięk był w Minecrafcie? Ja się boję czasami tego Minecrafta. Niestety, niestety mamy noc, ale no niestety nie mogę nic poradzić.
Mam łuk.
Fajnie, że mamy sawannę obok. I musimy przejść przez sawannę. Fajnie, że nie będzie odcinka z sawanny.
Dobra, czyli trzeba w tą stronę idziemy. Poczekaj, trzeba przez to coś przejść, czekaj. Bo ja tu totalnie nic nie widzę, weź mnie chroń, bo ja nie wiem, co tu się dzieje, bo tu widzę, że coś do mnie strzela.
Co szkielet? Nie no, walczę o przetrwanie.
O! Strzelają do mnie, poczekaj. Poczekaj, bo ja tu biegnę i ja mogę patrzeć, czekaj, bo mnie zabiją zaraz, cześć, zaraz się robi dzień.
Mnie też, mnie też, mnie też.
Czemu tu tyle mobów jest? Gdzie ty jesteś, Maja? Czemu ty jesteś na jakimś tym? Chodź, nie bij się z nimi, chodź tutaj.
No idę.
Chodź do skarbu, chodź, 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 chodź.
<laughs> Idę no. Idę!
W ogóle w sumie ile tu krówek jest? Chodź, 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 patrz, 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 patrz. Czekaj, czekaj, czekaj. I gdzieś tutaj powinno być. Gdzieś, poczekaj. Gdzieś tutaj, poczekaj, trzeba tutaj gdzieś rozkować.
A to jednak mamy tą samą mapę skarbu. <laughs>
To samo?
Tak.
O, to jedna będzie na trofeum najwyżej. Czekaj, ale ja nie wiem, jak to działa, trzeba jakoś... A ty masz łopatę, wytyfy, ja nie mam łopaty.
No, widzisz, jak się przygotowałeś?
A to może być gdzieś pod wodą?
Chyba tak. Tak mi się wydaje.
Wytyfy, to jak oni to zakopali pod wodą, nie? Bo oni jakieś oszuści są. A mi tu woda nie wleci zaraz? <laughs> Poczekaj, bo tu... Wytyfy. Ale może być pod sandstone'em, czy nie może być?
Nie, chyba tylko pod piaskiem.
Zobaczymy. <laughs> Ale chyba nie może.
<laughs> Zobacz, przekonamy się.
<laughs> Przekonamy się. Poczekaj, ja tu zrobię sobie Właśnie, zrobię dla nas łopatę, poczekaj chwileczkę.
Ej, łopata mi się skończyła.
Zrobię z żelaza, będę hojny.
Uuu.
Hojny będę, żelazo, czaisz to?
Oj,
Żelazo. Wydam żelazo na takie rzeczy jak tego. O nie, wodę nam wlatuje.
skąd masz? Co się dzieje?
Wodę nam czekaj, bo muszę tutaj załatać.
Cofnijmy się.
Załatać muszę, bo tutaj zaraz zaleje nas. Czekaj, tutaj możemy tutaj możemy jeszcze odkryć. O, jest! Diament, diament kolejny! Diament, nieważna rzecz, ale mamy!
Biorę serce oceanu.
Ej, no dawaj mi to, ja to zbierałem. Cześć, złoto, emeraldy. Co?
<laughs>
Ale ja mam diamenty, ja mam cenniejsze rzeczy, ja mam cenniejsze rzeczy.
No i co? A ja mam serce oceanu. Nie wiem, co ono robi, ale jest...
Ale to jest moje serce oceanu.
Ale jest nas...
Ja mam serce, ja mam serce. Ja mam bardzo dobry, ja mam serce, zobacz jaki...
Nie, nie masz serca. Nie masz serca.
Jak nie mam serca? Płakałem sobie jednorożcu.
Ja też!
Mamy serce. Tata nie ma serca.
Nie, dobra, musimy być silni.
Ej, a jak my teraz mamy wrócić?
Tak jak tata kazał.
Jak mamy teraz wrócić? Bo gdzie jest dom? Poczekaj. A masz tego? Mówiłem ci o tej pomorze, mówiłem ci. Ej, ale jak mamy teraz wrócić do domu?
Ale którą brać?
Gdzie jest teraz dom?
Bo tu są takie biało-zielone i jest ta jedna gdzieś, która z... O, tu jest. Chodź tu.
No chodź, gdzie jaka jest? Jaka jest?
Gdzie ty jesteś?
No tutaj!
Pa, widzisz?
Gdzie?
No tu są szaro jakieś.
O te, to się chodzi o te. To weź sobie, a masz jakieś wiaderko, czy ma...
Ale którą zabrać?
Poczekaj, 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 ja mam pomysł. Ja mam pomysł jeden.
Ja biorę pomarańczowe.
Patrz, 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 masz prezent ode mnie.
O,
Wiaderko, które spadnie do wody.
super.
Mega wiaderko, dawaj.
Gonimy wiaderko.
Dawaj, lecisz, lecisz.
Elo. Jak ona się nazywa?
Jak? Jak?
Hechotnik.
Hechotnik, dobra, super jest, super jest. Ale teraz musimy rozkminić generalnie jak teraz wrócić, więc po prostu zobaczymy się dopiero, jak będziemy już tam w domu, bo ja nie będę wracał przez milion lat, ale przynajmniej to nie było jak z rybami, że tu już siedzieliśmy, no. Ja nie mogę, Maja, ile można płynąć tam jeszcze? Wytyfy, wytyfy.
Zgubiłeś się pewnie.
Nie zgubiłem się, no mówię ci, że ale nie...
Kierować się Nie masz kompletnie, nie wiem jak to się nazywa, intuicji rozpoznania w terenie.
Nie, nie, ale to nie było tak jak ryby. To nie było tak jak z rybami, ale jest taki... Czekaj, czekaj, coś...
To jest nasz ląd?
Maja, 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 ja widzę domek, tam jest domek, patrz, Maja, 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 Maja. Chyba, że to jest jakaś inna, oby to nie była inna wioska, proszę, żeby to nie była inna wioska, proszę, w końcu. Ale nie szukaliśmy tyle, ile ryb przynajmniej.
Nieprawda, czekaliśmy 24 godziny.
Nie, ja, no a twoje szukaliśmy 365 dni.
Nie.
Tak, tak, tak.
To jest nasz dom, tak? Tak, to jest ten dom.
Chodź, chodź, chodź. Oddaj mi, oddaj mi. Oddaj mi serce, oddaj mi serce.
Szkielet. O ty.
Nie, strzelaj do mnie.
Nie na moje serce.
Chodź do mnie, chodź do mojego domku, na razie, chodź do mojego domku. Chodź, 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 chodź. Chodź, bo ja...
Czemu do twojego domku?
No chodź, no. No czemu nie do twojego niby?
<laughs> Bo mój jest ładniejszy. A?
Twój domek to nawet nie jest twój, bo ty go ukradłeś komuś.
Nieprawda, <laughs> ty nawet domu nie masz.
Ukradłem. Ja mam domek, ja śpię tutaj, zobacz, pod drzewkiem. No zobacz, jak fajnie, zobacz, jak przyjemnie.
To nie jest dom.
Ale patrz, ja bym chciał jedną rzecz zrobić. Ja bym chciał, poczekaj, bo ja tu potrzebuję rzeczy, której... O, tutaj mam tą rzecz. Ja bym zrobił... Ja chciałem zrobić takie trofeum. Patrz na to, patrz, co to ja teraz tu robię. Patrz, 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 co teraz się dzieje.
Patrzcie, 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 patrzcie.
Trofeum.
O!
Dobra, już kończymy ten odcinek. Napiszcie, czy chcecie więcej takich odcinków. I też napiszcie, co mam zrobić z tymi dwoma diamentami, bo nigdy się tym nie posługiwałem, może nie wiem. Co można zrobić? Pierścionek zrobić? Nie wiem, co jeszcze można zrobić z diamentami, bo to w Minecrafcie nie wiem totalnie, co można z tym zrobić. Zostawcie subika, łapeczkę po więcej takich odcinków, żeby było daily. Wpadajcie też na kanał Maju, Maja też dzisiaj wrzuca odcinek. Nie wiem, czy później, czy wcześniej, ale po prostu wpadnijcie do kanału Mai, zostawcie subika i elo!
Elo!